Wow. Byłam ogromnie ciekawa, Robert, jak wybrniesz z tej zapowiedzi, ale było dobrze. Dzień dobry, drodzy Państwo, jestem dzisiaj iście zachwycona, ponieważ u mojego boku ogier wyjątkowy, Prometeusz, który jest koniem, o którym będziemy dziś naprawdę dużo mówić i razem z ekipą stwierdziliśmy tutaj zgodnie, że to jest najczystszy koń i najpiękniejszy. Dlaczego mnie jesz? Najpiękniejszy koń, jakiego widzieliśmy. Jego pyszczek się błyszczy, a on teraz ma taką pasję, żeby chyba mnie całować w rękę. Taki jest dżentelmen. Drodzy Państwo, prognozy pogody, nadszedł czas, zanim będziemy zgłębiać tajniki i historię koni czystej krwi arabskiej. Dzisiaj przepięknie, chociaż chmur zdecydowanie więcej i bezapelacyjnie będzie to najchłodniejszy dzień w tym tygodniu. Zaczynamy przegląd regionów i Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Marku, miłość do koni pojawiała się już w Pana sercu w tych najmłodszych, najwcześniejszych latach.
Tak, w ogóle Tarnów ma bardzo bogatą historię koni arabskich.
Tak.
Tu w Tarnowie ta historia zaczęła się około roku 1800, gdzie hrabia Władysław Sanguszko rozpoczął hodowlę koni arabskich. Ja urodziłem się w pobliżu tej właśnie stadniny książąt Sanguszków i wzrastałem wśród opowieści o tych wspaniałych koniach arabskich. Zawsze marzyłem, żeby kiedyś chować te wspaniałe konie.
A dlaczego Prometeusz jest taki wyjątkowy?
Prometeusz jest synem najlepszej klaczy, jaka w ogóle urodziła się w Polsce i była uznawana za najlepszą klacz nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Wszyscy hodowcy marzyli o tym, żeby wyhodować tak wspaniałego konia. Ten koń nigdy, jeżeli chodzi o Pianissimę, nigdy nie przegrał żadnych ważnych pokazów i wszyscy sędziowie na europejskich i światowych pokazach oceniali tego konia najwyżej. I do tej pory jeszcze żaden z hodowców nie wyhodował takiego konia, który byłby równy tej Pianissimie. Prometeusz to jest jedyny syn w Polsce tej klaczy Pianissima. Urodził się w Stanach Zjednoczonych, później przebywał przez kilka lat w Zjednoczonych Emiratach Arabskich i nam udało się do naszej stadniny tego konia ściągnąć. Jest u nas czołowym reproduktorem i już się przysłużył w hodowli w Janowie Podlaskim, w Michałowie. Jego pierwsi potomkowie już wygrywają na czempionatach organizowanych w Polsce.
Bardzo pan o niego walczył.
Bardzo walczyłem. Szejk, który był właścicielem, był nieugięty, nie chciał nawet go udostępnić, ale w pewnym momencie uznał, że w zasadzie Prometeuszowi należy się, żeby wrócił do kraju swojej matki i stąd tutaj już kilkuletnia obecność Prometeusza w naszej stadninie Klikowa Arabians w gminie Tarnów.
Ale to jest bardzo, bardzo spokojny koń.
Bardzo spokojny, bardzo zrównoważony. W ogóle konie arabskie to bardzo spokojne, bardzo zrównoważone konie. Nadają się do wszelkiej rekreacji.
Do prezentacji koni na wszelkich wystawach piękności koni arabskich. Biorą udział w wyścigach koni arabskich, również do rekreacji. Nie ma bardziej przyjaznego, bardziej inteligentnego konia jak właśnie koń arabski.
Panie Marku, dziękuję za rozmowę. Oczywiście jeszcze ze stadniny będziemy się z Państwem łączyć. Popatrzcie jeszcze na Prometeusza, bo jest to widok wyjątkowy. Nie wiem, czy Państwo widzą, ale ten pyszczek się tak błyszczy. Piękny. Do zobaczenia. Dzień dobry Państwu. Ja cały czas od rana jestem w cudownej stadninie w Woli Rzędzińskiej. Za moimi plecami młodziutkie klacze. To Latina, roczna Latina, która jeszcze do końca ufna nie jest, ale niuchamy się i obwąchujemy. Jest tutaj, uwaga, 60 koni czystej krwi arabskiej. Są absolutnie niesamowite. Już poznaliśmy Prometeusza, już poznaliśmy Latinę. Tutaj jest wieża poezji, więc imiona też mają niesamowite. I oczywiście o szczegółach tego miejsca i o pięknych koniach jeszcze dziś będziemy mówić, ale ja też opowiem Państwu o tym, co z naszymi oknami. Cześć! O, bardziej ufna. A za naszymi oknami przepięknie, za naszymi oknami Marek Rzepka, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest też mała Zosia, wnusia oraz Tomasz Jakubowski.
Dzień dobry.
Panowie, panie, dzień dobry. Obok nas kolejny koń, wyjątkowy koń z czymś takim też przepięknym na sobie. Marku.
To jest koń Elon. Ten koń jest z naszej hodowli. Jest czempionem Polski z ubiegłego roku. Ogierów.
Skrycie, że co prawda malowania nie widziałam, ale widziałam czesanie i tutaj każdy włos ułożony się liczy. To są przepiękne konie, ja jestem szczerze zachwycona. Zobaczcie na to umaszczenie. My oczywiście nie żegnamy się, mówimy do widzenia i jeszcze obiecujemy pokazać więcej koni, bo trochę ich tutaj macie, prawda?
Jest ich około 60 I cały czas stadnina się rozrasta.
Właśnie. Do zobaczenia. Naście koni czystej krwi arabskiej biegnie w naszą stronę. To jest widok absolutnie wyjątkowy, jest przepięknie i to specjalnie dla Państwa w pytaniu na śniadanie, prosto spod Tarnowa. Drodzy, prognozy pogody nadszedł czas, zanim będziemy mówić o tych wyjątkowych koniach. Prognozy, która niestety jest nieco gorsza, ale nie narzekamy. Delikatnie wieje wiatr, więc temperatura. Tomasz Jakubowski i Zosia, panowie, dzień dobry.
Dzień dobry, witamy widzów.
I dziękujemy za to, że stworzyliście dla nas tak pięknie w sercu. Pytanie do Tomka. Tomaszu, czy konie każdego dnia właśnie mają takie rozbieganie o poranku?
Tak, one każdego dnia wychodzą po śniadaniu. Dzień zaczyna się wcześnie rano, o 6 godzinie jedzą śniadanko. Po śniadanku wybiegają na padoki, spędzają tutaj kilka godzin dziennie na zielonej trawie. Staramy się, żeby miały jak najlepsze tutaj jakby warunki, komfort życia.
Marku, dlaczego konie krwi arabskiej są uznawane za ten ideał?
Ja myślę, że wszyscy hodowcy na całym świecie uważają polskie konie arabskie za ideał z racji tego, że to jest kilkaset pracy hodowców i ta praca ciągle postępuje. Nasze konie wyróżniają się na tle wszystkich koni arabskich naprawdę elegancją, wspaniałą kłodą, wspaniałym ruchem. To, czego nie mają inne współczesne konie arabskie. I ja widzę, że w dalszym ciągu polskie konie arabskie są często i chętnie kupowane na naszych aukcjach.
Macie ich 60, pewnie planowana jest większa ilość.
Mamy ich 60, natomiast musimy naprawdę bardzo ostrożnie. Nie chcemy mierzyć się z państwowymi stadninami, z Janowem i z Michałowem co do ilości koni. Także tu też musimy zachować pewien umiar, a przede wszystkim ja stawiam na jakość koni. Nasze konie już zdobyły jako jedyna stadnina prywatna w Polsce 4 razy tytuł czempiona Europy.
Pięknie, bardzo, bardzo dziękujemy. Niestety to jest nasze ostatnie wejście dokładnie z tego miejsca, więc trochę smutek, ale mam nadzieję, że wrócimy. Dzięki.
Dziękujemy bardzo.
A czy my... Chodź, chodź kamerko, chodź. Widzicie te konie? Ostatni raz. Ostatni raz możecie je zobaczyć. Dzień dobry Państwu, cały czas z Tarnowa. Tym razem, choć wciąż poznajemy tarnowskie tradycje konne, tak jestem w innym miejscu. Znajdujemy się w Klikowskiej Ostoi, gdzie znajduje się właśnie wystawa takich oto powozów i uprzęży konnych, o których już za chwilę, ale najpierw nie omieszkam Państwu opowiedzieć o prognozie pochmurnej, acz na całe szczęście. Dzień dobry, Panie Andrzeju.
Dzień dobry.
Moje uszanowanie.
Wzajemnie.
Jesteśmy w bardzo wyjątkowym miejscu, ponieważ konie dla Tarnowa są niesamowicie ważne.
Tak, są ważne z wielu powodów. Raz, że kiedyś była to siła pociągowa i zawsze były w armii, w kawalerii. Czy to było czasy Mieszka Chrobrego, czy to były pod Grunwaldem, czy to były później polska kawalerii. Tak samo jak Napoleon zdobywał tereny dzięki dobrej kawalerii, dobrym koniom.
Klikowska Ostoja też jest niesamowicie ważna i z tradycjami.
Bardzo jest ważna, dlatego że jest to kontynuatorka to, co tu kiedyś się działo już od 100 lat. Bo najpierw konie hodował tu Sanguszko, potem w czasie powojennym było tu państwowe stado ogierów, a jak to przestało istnieć, te tereny przejęła Fundacja Klikowska Ostoja Polskich Koni.
I za naszymi plecami znajdują się powozy. Z którego roku, wieku?
Różne, dlatego że te powozy, które tu są, to jest pozostałość właśnie po kolekcji stada ogierów Klikowa i Stado ogierów Klikowa, które powstało w 1955 roku, nie zastało tu nic. I to są pojazdy, które były gromadzone w latach 60., 70., 80. i one są z różnego wieku. Wózek krakowski to ma ponad 100 lat, to jeszcze jest tym bardziej, że jest on z rozworą, bez resorowania.
Tak.
Jest to już eksponat naprawdę muzealny.
Panie Andrzeju, to jest pierwszy eksponat, jaki sobie zobaczyliśmy, ale oczywiście jeszcze w naszym kolejnym wejściu będziemy Państwu pokazywać więcej, więc nie wypuszczam Pana z rąk i widzimy się niedługo. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dzień dobry Państwu, to nasze ostatnie spotkanie prosto z Klikowskiej Ostoi. Właśnie stoi owcu, który został stworzony idealnie dla dam, więc gdzie mogłabym siedzieć jak nie tu? Drodzy, prognozy pogody, nadszedł czas, schodzę do Was i opowiadam o chmurach. Opowiadam o nieco niższych temperaturach, zwłaszcza na... Dzień dobry!
Ponownie dzień dobry.
Znajdujemy i jakie pojazdy się tu znajdują?
Znajdujemy się na pojeździe dorożką, ale jest to Milord. To były pojazdy, które używane były wszędzie, i w Warszawie, i w Krakowie, i w innych miastach, do nakryte albo odkryte. Jeżeli dama miała nowy kapelusz, to było oczywiście odkryte, a jeżeli było pochmurno albo chcieli być incognito, to było zakryte.
Mhm. A który z tych pojazdów na przykład lubi Pan najbardziej? Ma Pan coś takiego w głowie?
Może lubię wszystkie, lubię wszystkie, ale ten, który z nakrytym przednim siedzeniem, fajeton, sam powozić i aby być od pogody uniezależniony, dlatego przednie siedzenie jest kryte, a nie tylne.
Tuż obok.
Z tyłu siedział pomocnik, a on, powożący właściciel, siedział na pierwszym, na koźle.
Mhm. Ile Pan lat już tutaj spędził?
W Tarnowie spędziłem od 77 roku, także tyle, ale natomiast w stadzie ogierów Klikowa przepracowałem 32 lata.
Czyli wielkie serducho tutaj jest włożone.
Bardzo wielkie.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Było przeuroczo. Dziękuję.
Ja również dziękuję za gościnę.
Drodzy Państwo, cudownie, że z nami byliście. Zostańcie oczywiście z pytaniem na śniadanie. Jesteśmy przez cały czas w Tarnowie, specjalnie dla Was. Miłego dnia. Dziękuję, Panie Andrzeju.
Również.